Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem mario8428. Chciałbym wam pokazać, jak gram w Mario, bardzo popularną grę na Pegasusa. Swoją przygodę z tą grą rozpocząłem od 6 roku życia i w sumie to do dziś mi się nie znudziła, do dziś sobie lubię tam czasami pograć w tą grę. Ten filmik pokazuje właśnie Mario, które już jest po pierwszym przejściu gry, czyli brakuje tutaj pewnych stworków, czyli jest utrudnienie, ale dla mnie to jest niewielkie utrudnienie. Utrudnienie w stopniu minimalnym, bardzo minimalnym. To jest kultowa i bardzo, bardzo fascynująca gra. Jest to wspaniała gra platformowa stworzona przez firmę Nintendo i wydana w 1983 roku. W grze może uczestniczyć jedna lub dwie osoby. Gracz pierwszy steruje Mario, natomiast drugi Luigim. Jak już wcześniej wspomniałem, producentem i jednocześnie wydawcą jest firma Nintendo. Jest to gatunek gry zręcznościowej. Brak jest jakiejkolwiek przemocy w tej grze, czyli gra jest dla całej rodziny. No i kontrolery, no to głównie joystick. No i na klawiaturze też można, jeżeli ma się emulator. To jest oczywiście żaden problem. Pomimo tego, że ta gra jest bardzo prosta, to niestety jest pewna wada, jeżeli grasz oczywiście na Pegasusie w tą grę. No bo wiadomo, zapisać jej nie możesz. No ale jeżeli grasz na emulatorze, to jest żaden problem też. Także niby nie wolno zapisywać, ale jednak można. Jeśli chodzi o wydanie tej gry, to tak, w Japonii pierwsze wydanie gry Mario Bros. To data 9 września 1983 roku. Natomiast w Europie pierwsze wydanie gry Mario Bros. To 1 września 1986 roku, czyli 3 lata później.
Grając w tą grę bardzo mile wspominam czasy, kiedy za młodych lat, znaczy teraz też jestem młody, <laughs> ale za młodych lat mam na myśli 6, 7, 8 lat, grało się właśnie w Pegasusa, tak zwaną grę telewizyjną, którą można było kupić na rynku. Wkładało się takie dyskietki, też się je kupowało na rynku, tam 10 zł kosztowały, chyba wymiana 3 zł, jak się nie mylę. No i pykało się właśnie w Mario, w Kontrę, co tam jeszcze było? Żółwie Ninja, co tam, Formuła 1, Pinball. Różne gry były, no nie tylko Mario, ale głównie grałem właśnie w Mario. Po prostu ta gra mnie jakoś tak do siebie przekonała, że najczęściej grałem właśnie w tą grę, a nie w żadną inną. Ale ogólnie lubię gry na Pegasusa. I pomimo tego, że teraz są gry z grafiką 3D, to i tak pewny sentyment do tych gier czułem, czuję i będę czuł. No i nic nie zmieni tego zdania, nie? Mojego. W tej chwili na danym filmiku widnieje nazwa emulatora, którego właśnie stosuję do tej gry. No do tej gry i nie tylko do tej gry, bo do innych gier na Pegasusa również. Właśnie ten emulator posiada według mnie wiele bardzo ważnych funkcji. Na przykład można zapisać grę, nagrać swoją grę, no i wiele innych bardzo ważnych opcji. Także zapraszam do korzystania właśnie z tego emulatora. Zarówno w tym, jak i w poprzednim tego typu filmiku, którego tytuł nosi nazwa Tak się gra w Super Mario Bros. Mojego autorstwa, starałem się przechodzić Mario nie zbierając żadnych grzybków, kwiatków, gwiazdek, tylko tak na szybkiego. Mały Mario prędko biegnie i przechodzi, bo właśnie tak gra się w tą grę. Uważam, że jestem bardzo dobry w Mario Brosa, jednak widziałem w internecie osoby, które grają o wiele, wiele lepiej ode mnie. Także za najlepszego na świecie również się nie uważam. Na pewno niektórzy z Was pamiętają te czasy, kiedy zamiast playaka, kompa, to każdy posiadał właśnie Pegasusa lub oryginalną konsolę. I spędzało się nieraz, często nawet przed jedną grą, kilka godzin. Także zapraszam Was do pobrania emulatora, jak i również gier na Pegasusa.
No i pogrania sobie, przypomnijcie sobie stare dobre czasy, bo jest do czego wracać. Zarówno emulator, jak i gry są darmowe, także nie ma żadnego problemu z pobraniem. Wystarczy wpisać w goglach emulator gry Pegasus, ewentualnie emulator gry Pegasus Mario. No i tam na pewno wyskoczy szereg odpowiedzi i myślę, że nie będzie problemów ze znalezieniem tego, czego szukacie. Oczywiście zapraszam bardzo serdecznie do dodania odpowiedzi wideo na dany film, jak i również na poprzednie moje filmy. Oczywiście prosiłbym, żeby to była odpowiedź wideo o tej samej tematyce. I oczywiście zero wulgaryzmów. Trochę za dużo tego oczywiście. <laughs> Na necie widziałem film, gdzie gracz przechodził Mario w 5 minut. Przepraszam, w niecałe 5 minut. To jest dopiero sukces. Chciałbym również tak tą grę przejść. To wszystko, jeśli chodzi o moją wypowiedź na temat tego filmiku i na temat tej gry. Bardzo proszę o komentarze, zarówno pozytywne, jak i negatywne. Oczywiście komentarze wulgarne i starające się mnie ośmieszyć to w ogóle nie będą brane pod uwagę. Ja bardzo stosuję zasadę banuj hejterów, czyli takiego hejtera po prostu zablokuję. Pozdrawiam wszystkich kumatych, jeśli chodzi o tą grę. No i to wszystko. Dzięki za wysłuchanie. Na razie.